Gram w Brawl Stars. O, to jest w tym telefonie YouTube.
Hmm. Hmm, bym pojechał gdzieś do synkiem.
No, nie, zobacz.
Bym gdzieś poje...
Ej, zobacz, tam jest.
Hmm, bym gdzieś pojechał z synkiem, ale...
Tam jest YouTuber.
Cześć w ogóle. Dziś będziemy nagrywać ekstremalne miasto Brookhaven, więc przed tym zostawcie like w górę i suba z dzwoneczkiem.
Ej, gdzie tato jedzie? O Jezu, tato podjechał.
Zaczynamy.
Dziękuję.
Dobra, synek, musimy chyba gdzieś gdzieś dojechać, co nie?
No.
No właśnie. Mm, e, my już wynajęliśmy tutaj...
One oglądał. Gram w Brawl Starsa.
A co, dropnąłeś coś?
No, mam coś.
Okej, okej.
Albo oglądam.
Czemu dajesz mi telefon?
Co?
Czemu dajesz mi telefon?
No podaję.
Synek, to ty taki bogaty? Dobra, chodź do naszego apartamentu, okej?
Jakiego dopiero?
E, poczekaj, stój, stój, stój! Muszę ci dać kartkę, muszę ci dać wpis. Okej?
Dobra.
Stój. E, poczekaj. Um, jeszcze? Dobra, możesz wejść. I chodź tutaj, tu, tu właśnie jest e, właśnie mój ten, altar.
Wow.
Altar. No wchodź, dobra, wchodź, chodź, chodź, chodź.
Chodź. Ej, o. Wow.
Dobra, oczywiście zamykamy drzwi i synek musimy iść spać, bo jutro twoje urodzinki, a wiesz.
Gdzie mój pokój? O, jest.
E, a, tam, tam jest.
Będę na górze spał.
E, dobra. Będziesz na górze spał?
No.
Okej. Dobra, my tu zamykamy.
O, mogę tu pospać!
Tak, możesz wszystko.
E, ten mój. Dziękuję.
E, o, fajny ten za...
Ja to umiem.
Ej, jaki update.
Jest jedne. Jest jedne.
O, cześć, bo tam jeszcze jest sypialka, ale okej. My zaraz idziemy spać.
Dobra.
W ogóle już nawet się robi dzień.
E, chciałem pospać.
Ale robi się dzień. Dobra, synek, zostań na chwilę w domu, a ja coś załatwię, okej?
A ty zamknij drzwi.
Okej, czekaj, włączę tu ci telef- telewizor.
O.
Obejrzyj sobie coś na YouTubie. Master Kacposa obejrzyj.
<laughs> Ja wyłączyłem.
Czy coś? Synek, skąd masz pilot? Dokupiłeś?
No.
Dobra, to masz, oglądaj tu Master Kacposa. E, tak, nagrałem sobie pieska mojego. No, którego mamy. Patrz, fajny?
No.
O, tu jakiś hospital, dobra. Ja za parę minutek wracam, okej?
Babci oglądał.
A, no to fajnie.
O, ktoś.
Bo synek, jutro idziesz do szkoły, pamiętaj!
A ja jestem małym Jezusiem. Idę do przedszkola.
Dobra, dobra. Wiecie co? Bym, bym na ten kupiłem auto, znaczy ten rok. Dobra, to ja już załatwię tu.
A, a ja do przedszkola chodzę, nie?
Mm. No to ci dam przy szkole. Tylko nasze auto.
Synek, sto lat!
Kurde. Jak wsiądę na ten?
No masz rowerek.
Ale jak wsiądę? Muszę, muszę kupić.
A. No to kup, ja ci przelewam pieniądze.
Albo, albo trochę kupię deskorolkę.
No to kup deskorolkę, bo ja ci dałem tam pieniążki, okej. No to chodź na spacerek szybko, okej?
I no, wow.
Tylko się przebiorę, okej?
Dobra, lecę do siebie.
Okay? Ja przebiorę się tylko. Yy.
Dobra, lecę do siebie.
Poczekaj, się przebiorę w coś.
Siema.
Ej, tak jakby... Dobra. Yy, bluzeczkę super.
Dobrze.
Dobra, idziemy, synek, do... Yy, dziś cię zapisujemy do szkoły.
Nie, to przedszkola, bo jestem mały.
A, a no, no, ale jak chcesz tam do szkoły, no to chodź.
Dobra. Nie chcę do przedszkola.
Okej, to jedziemy, czekaj, gdzie ty przedszkole było? Chodź.
O tam.
Gdzie, synek, gdzie jesteś?
O tu.
Synek!
O tu jest.
A, tu.
Deskorolka jest.
No to chodź, idziemy cię zapisać. Tylko nie, nie jeździ po drodze, bo nie masz karty, to znaczy nie masz tej karty, żeby jeździć po drodze.
Wow.
Synek, dostaniesz karę.
Wow. No.
Dobra, chodź, synek, zapiszemy cię. O, nie ma żadnej pani. Dobra, czekaj, włamę się jej do...
Dzień dobry. Mogę.
Dobra, jesteś zapisany. Nie masz z nikim pilnować się, to chodź. Zaproponujemy ci basen, okej?
O, kupię, zabra, zabrałem miśka.
To chyba tu się basen, dobra. Dawaj basen!
Zabiorę miśka. Zabiorę miśka.
Dobra, tylko tak nie napadaj. Dobra, masz, jesteś wolny, możesz tutaj... Przynajmniej ja coś tu zrobię.
Mm. Mm.
Okej.
Tata.
Możesz się kąpać. Tylko ja zrobię... Yy, zaraz synek będę, okej?
Wow.
Okej?
Idę.
Tylko nie na, nie, nie na to skocznie, okej? Bo ja tu będę skakał.
Wow.
Nie! Nie, nie, nie!
<laughs>
Nie, chodź tu. O nie! Nie, pomocy!
Wow. Pływam.
Synek! Synek!
Pływam.
Nie, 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 nie.
Pływam. Pływam.
Synek!
Te, to.
O. Chodź tu.
Jest.
O nie, jakieś kolegi masz. I zapoznaj się z kolegą.
Siema. O, jaki duży. I teraz mniejszy. Siema.
Dobra, Wiktor. Cho, y, znaczy ten synek.
I później z nim się spotkam.
Chodź tu. Okej, to sobie się umówcie tam, gdzie chcecie.
Wow.
Dobra, chodź.
Dzięki, tata.
Yy, musimy iść do sklepu na zakupy, okej?
O, on za mną chodzi.
Ty, on pistolet miał.
Natan. Teraz nie.
O, wyszedł, fajnie. No, to znaczy nie fajnie.
O, on za nami biegnie.
O kurde, to jakiś on haker.
Jest tam.
Nie, Wiktor! Synek, chodź tu! Chodź do sklepu!
Dobra, pobawi się misiem.
Chodź, e, chodź na wózek.
Patrz, ja ci coś pokażę. Trika takiego. A tu. <laughs> Dobra. Chodź, bierzemy Doritoski. Nie. Bierzemy Doritoski. Bierzemy... Chcesz loda ekipy?
No.
Dobra, kupuję dwa.
Ej, nie sprzedałeś.
Nie, nie sprzedałem już. O, pizzę chcesz?
No.
Okej.
Dalej mam jeszcze.
Okay. Mm.
Czekoladę!
Czekoladę? Okej.
I sosek mi. Sosek.
Dobra, masz czekoladę.
Sosek.
Jabłuszko, jabłuszka dwa.
Sosek. Sosek.
Soczek?
No.
To ja tu wezmę sobie kolkę. Mm, ty masz soczek energetyczny jakiś.
Sosek.
Mleko oczywiście. I kanapkę z szczurem.
Kanapka ze szczurem. <laughs>
E, dzień dobry, proszę pana, chciałbym naliczyć. Tylko nie, niech pan nie naliczy dzieciaka, okej?
O. O, fajnie. Cześć, kolego.
On jest duży! Chodź tu do na wózek, chodź tu. No nie zyć!
Ze mną poszedł.
Nie ma... Czekaj. Kurde, wypadł. Chodź tu!
Będę się
Chodź tu, Wiktor, chodź tu! Synek, chodź tu szybko, szybko! Synek, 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 synek. Idziemy do naszego apartamentu.
Dobra.
Idziemy. No nie, zbugowałeś się!
Tata.
Co jest?
Tata. Wyjdę.
Ej, gdzie jesteś?
Chodzę.
No wypadł, Piko.
O.
O ty...
Piko.
O ty gnojku.
Piko.
Zesraj. Gnojku mały, no.
Piko.
No nie, co to są za osoby tu?
Piko.
Spadać, spadać, Piko.
Piko. Piko.
Wiktor!
Piko.
Czego żeś otworzył drzwi?
Nie, ja nie otworzyłem.
Synek! Nie ma wchodzenia!
Czemu?
Ja wypadam z tym Rickiem. Czekaj.
Dobra, ja idę kłaść się spać. Tam tu są nie drzwi są otwarte.
Dobra. On spadł, on spadł. Fajnie. Dobra, czekaj. Lecę do ciebie.
Eee! To!
Szybko chodź do domku, do domku.
Zamykaj drzwi na klucz.
Wiem, dobra, zamknąłem.
Dzięki. Teraz ja będę z tobą miał te zamykanie, dobra?
Nie, nie. Dobra, chodź. Odko- Zapalmy światło, bo tu tak ciemno jest.
Eee. Nie, bo ja chcę spać.
Synek, mo- pozwolę ci jak to. Ym, możesz sobie jak to pograć.
A na czym?
Okej? Na tym, na komputerze naszym. Czy w C S a, czy w Robloxa, czy w Minecrafta.
Co jest? Wow. Wow.
Dobrze.
Co to jest za list? Ustawiłeś taką tapetę?
Nie. <laughs>
Co ty piszesz? Co ty kupujesz? O nie.
Robuxy.
Nie ma Robuxów. Czy chcesz dokupić?
Robuxy.
To jest hajs!
Robuxy.
Nie wchodź na moje konto, nie będziesz kupywał tu jakichś Robuxów. O, włączyłem ci kompa. Dobra, ja tu odstawię te zakupy.
<laughs> Nie, ja gram na moim telefonie.
No to graj. Odstawię wszystkie zakupy. Pyk, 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 pyk. Dobra. E, co chcesz do jedzenia?
Yy, jabłko. Jabłko sobie wezmę.
Okej.
Nie pytaj.
Eee, co to?
Te, te Marcelo?
Nie, ten piko jakiś. Dobra, chodź, nieważne. Nie patrz uwagi.
Jem, jem jabłko.
E, dobra. Co chcesz jeszcze?
Ja idę spać.
Ja idę tu ukryć nam jak to? Hajs, więc nie patrz, co to jest. Dobra, kładę hajs. Nie, e, tak, tak, jestem... Rzucam hajsem!
Wow, mam, mam hajs!
Synek, łap, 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 łap.
Mam hajs! Mam hajs!
Dobra.
Mam hajs!
U, dobra.
Mam hajs.
Zamykam. Nie bierz hajsu! Jak to otworzysz i mnie zabierzesz na te robuxy twoje, to ja nie wiem. Dobra, ja idę spać.
Ja też mam hajs. Ja mam w kieszeni hajs.
O nie. Dobra, ja idę się wykąpać, synek. Nie wchodź. Nie patrz.
Ja też.
Nie patrz.
Wow. <laughs>
Ale widoczki. Dobra.
Wow.
Nie, ja sam się kąpię. Nie patrz. Czekaj, ja założę majtki tylko.
Wow. Kąpię się. <laughs>
Czekaj. Będę goły.
Kąpię się.
I spodenki. Te, te. Dobra, synek, masz nie... O, czekaj, muszę jeszcze czapkę zdjąć, bo ja wszędzie chodzę, kurde, w czapce.
I zaraz otworzę drzwi i tak go zobaczę. O, jestem goły.
No, jestem goły i co?
<laughs> Jestem łysy.
Ej, no!
Jestem łysy.
No i co, bo jestem silny, jestem paker, co nie? Dobra, nie patrz się, ja tu będę się kąpał.
Dobra, mogę na telefonie pograć?
Nie wiem.
Dobra, pogram sobie teraz.
Dobra, tak się wykąpałem maksymalnie. Że dobra, muszę się przebrać.
O, tylko usiądę sobie.
Dobra, idę się przebrać.
Ja chcę usiąść.
Szafeczka, szafeczka. Bluzeczki, cyk, cyk, dobra. Ubranka.
Ja chcę usiąść.
Gacie.
Dobra, synek, musimy iść do tego, do jak to, do mm, pana Stasia.
A czemu?
No bo pan Staś dziś nas zapraszał.
A gdzie?
No Stasiek nas zapraszał do tego, do jak to?
A mam ładną fryzurę?
No nie wiem. Znaczy nie, nie do Staśka, ale chyba do Staśka pojedziemy.
A, a, może, a, a ładną mam fryzurę?
A.
A mam ładnego luzika?
Mm, no nie wiem.
No, proszę. Proszę.
Dobra. Ee...
Mam. Wszystko mam.
Co to jest, dziewczyna?
I jej.
Nie!
Wow.
O nie, ktoś...
E.
Ty! Synek! Co się... Cze? Czekaj, czekaj, co się dzieje?
E.
Synek, nasz dom się pali! Synek, synek, synek! Synek, nie, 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 nie! Gasić, czekaj, czekaj, gaśnica, gdzie jest gaśnica?
O.
Kurczę! Gaśnica! Gaśnica! Gaśnica!
Ja znajdę gaśnicę.
Dobra. Czekaj, tu jeszcze się pali! Nie, co się narobiło?
Wszyscy nam pomagają.
No bo gry, tu się...
O, pomaga jedna dziewczyna.
Wiem, właśnie trzeba gasić w takich sprawach. To sąsiadzi, czy tam brzydale, czy co?
Niech ktoś podpalił na pewno drewno.
Wiem, w jakimś... O, czekaj, jeszcze ta się... nasza sypialnia. Nie, ubrania, ubrania.
A u mnie też się pali.
No to gaś.
Nie mam.
Dobra, na szczęście gaśnica nie. U ciebie się w domu pali.
Niezłą gangsterą. Dobra, ja lecę spać.
Ten szutkuje, no to idź szczotkać. Stasiek.
Ja idę spać.
Dobra, moi drodzy, kończymy ten odcinek śmieszny trochę, no ale fajnie. Ju, y, ten, za tydzień wpadajcie na odcinek z Assassin's Creed, y, jak to, na y, Rebirth czy coś tam na telefonie.
Dobra, ja lecę.
Więc na razie dzięki za oglądanie.
Tato trochę.
Pa, pa!